Hej moi drodzy, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj jest recenzja produktu od Prostaffa. Jest to czysty szampon neutralny w takim pięknym diamentowym opakowaniu, a jego nazwy nie będę Wam wymawiał, żeby jej nie przekręcić, ale pokazuję Wam to z bliska. Jak odczytacie, tak odczytacie, a ja tymczasem zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Cytrynowa świeżość.
Moi drodzy, szamponik od Prostaffa. Tutaj akurat jest to ta nowa seria, gdzie szampony są łącznie 3. Ten akurat jest czystym neutralem, bez żadnych dodatków, bez żadnych efektów hydrofobowych. Po prostu zwykły, czysty szampon i mamy też tutaj podane w instrukcji, że mamy dodać od 4 do 6 pompek na 4 litry wody. W przypadku 20-litrowego wiadra wyszła mi setka, 30 pompek. Tutaj akurat to będzie 100 ml szamponu, więc nie jest to mistrz wydajności, przynajmniej w przypadku szamponów o neutralnym pH, które tak naprawdę poza myciem, odtłuszczaniem i delikatną pianą nic nie wnoszą. Nie jest to typowy szampon do odtykania powłok, ani szampon hydrofobowy, więc tutaj no, mogłoby być troszeczkę bardziej wydajnie, ale jak dobrze wiecie, Japonia, mali ludzie, downsizing, małe silniki, małe wiaderka, więc też mała ilość pompek na małą ilość wody. Więc tutaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o pianę, piana taka dosyć umiarkowana, ale bardzo ciekawym dodatkiem do tego jest ta gąbka taka, powiedzmy, pewnie kojarzycie ją też z innej japońskiej firmy. W tym przypadku nie polecam pracować w rękawiczkach akurat tutaj tą gąbeczką, dlatego że tutaj ta wierzchnia jej warstwa ma przylegać do dłoni, ale do gołej dłoni i przy pracy gołą dłonią akurat tutaj wtedy ona Wam nie ucieka, nie ślizga się. Fajnie trzyma tą pianę, mimo tego, że idzie ją bardzo szybko wypłukać, nawet jeżeli gdzieś tam zajedziecie na dolne partie auta, gdzie jest bardzo brudno, wkładacie tak naprawdę dwa razy do czystej wody, opłukujecie i gąbka jest już czysta, ma taką dosyć sporą perforację, także tutaj dobry dodatek. Jeżeli ktoś lubi pracę gąbką, ja osobiście wolę rękawice, ale jeżeli chodzi o taki tutaj zestaw typowo japoński, to jak najbardziej myślę, że będzie to fajnie współgrało. No i moi drodzy, tak, dopłukiwanie, zapach taki dosyć neutralny jest tego szamponu, nie ma tutaj jego za dużo w powietrzu. Dopłukiwanie jest bardzo łatwe, piana, tak jak wspominałem, jest umiarkowana. No mówię tutaj tylko kwestia tej wydajności, to jest to, co mnie najbardziej boli, ponieważ ja lubię bardzo wydajne, bardzo mocno skoncentrowane szampony, ale tak jak Wam zawsze powtarzam, ta recenzja jest tylko i wyłącznie moją opinią na temat danego produktu, a jak Wy te produkty będziecie odbierali, jakie są Wasze gusta, jakie są Wasze oczekiwania, to oczywiście jest mocno indywidualna sprawa. Także szanowni Państwo, PROSTAFF, szampon o trudnej japońskiej nazwie, której nie będę wymawiał, tak jak Wam wspomniałem też na początku, nie chcę tutaj tego przekręcać. No i kończymy materiał. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.